Sonia wychodzi na imprezę. Jest podekscytowana, że zobaczy się z dawnymi znajomymi.
Tadam! No i jak, mamo?
Wow, córcia, ślicznie wyglądasz, bomba.
O, dzięki. Powiedz mi, myślisz, że dziadek zaraz pójdzie spać?
Na pewno. A nawet jeśli nie poradzę sobie. Idź. Spotkaj się ze znajomymi, pobaw się. Ze mnie i tak byś nie miała dzisiaj pożytku, jeszcze muszę pracować.
A ty dokąd?
Na miasto, a co?
W tym stroju?
Tak, w tym stroju.
Nie zgadzam się.
<laughs> Widzisz, dziadziuś, jakby ci to ładnie powiedzieć. Ja jestem już pełnoletnia i nie potrzebuję twojej zgody.
A ja nie potrzebuję się wstydzić przed moimi znajomymi.
A to co, twoi znajomi chodzą po klubach? No na pewno nie po tych, co ja.
Przestań pyskować, wyglądasz jak ladacznica.
Wystarczy! Nigdy więcej nie odzywaj się tak do mojej córki, rozumiesz?
Słucham?
Tak, słuchaj i zrób wreszcie, co mówię. Zostaw ją w spokoju i mnie też. A jak coś ci się nie podoba, idź do siebie do pokoju.
Ja jestem w domu mojego syna.
Ale jego tu nie ma. I nie wiadomo, kiedy wróci. Jesteś skazany na mnie.
Ja nie wierzę. Nie wierzę.
No mamo, wreszcie. Dobra, ja lecę.
Musiałam coś zrobić, jakoś zareagować. Co prawda nie chciałam Soni nic mówić, ale ja już jestem na skraju wytrzymałości. Godziny spędzane przy maszynie, przy garach, zakupy, podnoszenie róży. Kręgosłup to już mnie tak boli, że czasami chce mi się płakać. Ale przecież nikt inny mnie nie zastąpi. Dlatego robię swoje. A teść to mógłby czasami mnie docenić i czasami się zamknąć.
No, w końcu mu się postawiła, a jego totalnie zamurowało. Może w końcu przestanie po niej jeździć? Może zrozumie, że ma w niej godnego siebie przeciwnika?